Na GitHub Gist znajduje się pozostała część kodu, którą zaraz użyjemy, aby przygotować szkielet aplikacji. Na początek w katalogu src app tworzymy nowy katalog o nazwie models. Tworzę tam plik o nazwie quotation.ts. W nim tworzę interfejs, który będzie reprezentował pojedynczy cytat. Mamy w nim takie pola jak author, sentence i votes. To wszystko będziemy wyświetlać w ramach jednego cytatu. Strukturę tego interfejsu również umieściłem na GitHub Gist. W tym samym katalogu tworzę także plik o nazwie database.ts. Plik ten będzie przechowywał listę cytatów. Całą listę cytatów kopiuję z GitHub Gist i wklejam do pliku database.ts. Jak widzimy w tej liście, każdy obiekt w niej zawarty dokładnie reprezentuje interfejs quotation. Zadbajcie też o to, aby interfejs quotation został zaimportowany do tego pliku. Kolejnym krokiem jest dorzucenie do aplikacji stylów, które przygotowałem. Style kopiujemy z GitHub Gist i wklejamy do głównego pliku stylów, czyli style.css. Gdy rozdzielimy aplikację na komponenty, będziemy mogli style przenieść do odpowiednich komponentów, jednak na razie będą one znajdowały się w tym jednym pliku. Na koniec zostało nam uzupełnić plik appComponent.html gotowym kodem. Również skopiujemy go z GitHub Gist. Jest to statyczny szkielet aplikacji, który będziemy rozwijać. Nie ma w nim nic z Angulara. Plik obecnie zawiera ponad 80 linii kodu, a gdy podzielimy kod na komponenty, będzie tutaj dosłownie kilka linijek. W kolejnych odcinkach stworzymy aplikację w jednym komponencie. Gdy będzie gotowa, zajmiemy się podziałem aplikacji na wiele komponentów. Będziemy mieli więc okazję do powtórki dużej ilości materiałów z podstaw, które już poznaliśmy. Jeśli ktoś jednak nie chce implementować wszystkiego od podstaw, czeka na niego także gotowy starter już działającej aplikacji w jednym komponencie. Można go pobrać i przejść do działu, w którym zaczynamy dzielić gotową jednokomponentową aplikację na mniejsze części.